Podążaj za smakiem i spróbuj Pepsi Max. Maksimum smaku i zero cukru.
It don't bother me if you're old or young, if you got lots of money.
Odkryj delikatną świeżość i unikalny smak w stu warstwach. Tic Tac. Odśwież dzień delikatnością.
A teraz odśwież chwilę dobrą energią.
Zeskanuj kod Q R.
Graj o bilety do Parku Tropikalnego ze swoją paczką, bilety na koncerty i inne świeże nagrody.
A codziennie odkrywaj ciekawostki, gry i muzykę.
Odśwież chwilę dobrą energią z Tic Tac.
Joanna Koroniewska
i Maciej Dowbor.
Każdemu może zniknąć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie, a w nim wiele korzyści, jak samochód zastępczy. Kup na warta kropka p l lub u agenta. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Wielka loteria Twoich przyjemności. Kup dwa dowolne produkty Dare lub Brownie i graj o roczną pensję pięćdziesiąt tysięcy złotych oraz pięćset złotych na mniejsze przyjemności. Więcej na etibonus kropka com ukośnik P L.
Oreo przedstawia Złote Oreo. Sięgaj po złoto z nowym Oreo Golden.
A gdybyś w domu mógł delektować się flat white, taką jak w Sydney? Wejdź do świata kawy i przenieś się smakiem dokądkolwiek zechcesz. Nowy ekspres Siemens E Q siedemset dla odkrywców smaków. Do trzydziestu kawowych specjałów z różnych stron świata w zasięgu ręki. Siemens Home Appliances.
Trzy Doritosy później. Pięć Doritosów później. Ikoniczny kształt, intensywny smak, mocne chrupnięcie. Doritos for the bold.
Kinder Country. Odkryj. Poczuj. Zobacz. Dotknij. Ale przede wszystkim spróbuj. Zasmakuj radości życia z Kinder Country. Spróbuj Polski poza szlakiem. Weź udział w konkursie i wygraj. Szczegóły na fanpage'u Kinder Country Polska.
To dla kogo był ten prezent?
Szczerze? Też zawsze o takim marzyłam.
Ci, którzy cenią szczerość, docenią smak czekolady Nussbeisser z mnóstwem całych orzechów i okienkiem, przez które widać, co jest w środku.
Szczerze? A ja marzyłem o tej czekoladzie.
Nussbeisser. Czekolada z widokiem na smak.
Kupujesz na Allegro?
Jasne. Z Allegro Protect mam dwa lata wsparcia na każdy zakup.
Serio? Nawet jak kupię smartwatcha?
Tak, Allegro Protect działa zawsze.
A jeśli moja paczka trafi do pani piętro wyżej i ona stwierdzi, że jest idealny do ćwiczenia jogi?
Niemożliwe. A nawet jeśli, to z Allegro Protect w dwa dni po akceptacji wniosku odzyskasz kasę.
A, no to kupuję.
sto procent zakupów, dwa lata wsparcia, czterdzieści osiem godzin na zwrot pieniędzy. Zakupy z pewnością mają. Allegro, nasz najpewniejszy sklep.
Leniwiec może spędzić nawet tydzień, zwisając głową w dół z gałęzi. W tej pozycji również śpi, nawet do dwunastu godzin na dobę.
Na szczęście pan Materac ma lepsze rozwiązania. Teraz materace Hilding tańsze nawet o dwadzieścia procent. Sprawdź na pan materac kropka p l i w salonach w całym kraju.
Teraz jeszcze więcej przyjemności. Kup i zachowaj promocyjne opakowanie Kinder Bueno i wygraj w loterii jedną z ponad trzech tysięcy nagród. Wakacje dla dwojga do miejsc, które sami wybierzecie oraz nagrody dodatkowe. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Chodźmy.
Pa, mamo. Dzięki za śniadanie, mamo. Wyglądasz niesamowicie, kochanie.
Niepowtarzalny smak kremu Nutella sprawi, że zaczniesz dzień z uśmiechem. Nutella. Na dzień dobry.
Na miłe chwile z programem zaprasza sponsor, producent tradycyjnych musztard i keczupów kieleckich bez konserwantów.